<laughs> Armand! Armand! Skocz do Odry! Proszę cię, bo cię kameruję. No weź skocz. Ja wiem, że masz cienko, ale skocz. Armand będzie teraz pachniał wodą.
Tylko nie utoń. Gdzieś niego z wiaderem. Ty, ale jakby spuścił piwa, nie? Tak zajebał, nie?
Armand korzysta z kąpieli, póki słońce jest.
<laughs> Powiedział Benek, co wiedział.
<laughs> Kurwa. Zobaczcie, mam te.
Armand!
Ja mam chyba trzydzieści groszy.
Jesteś jak syrena!
Mała syrenka, no. Obdziarana, kurwa, na dokładkę.
Armand, złapiesz mnie? Armand, złapiesz mnie? Armand, łap! Nie złapałem. Uderzyłem o wodę. Wiem.
Armand! Armand, jak wyjdziesz z wody? <laughs> Armand! Poradzisz se? Pa, jaka żaba, ty! <laughs> Uuu, Armand! Jak sobie poradzisz? Szczupak, ty! <laughs> Jest nasz piękny polski Armand! Piąteczka!
Bujaj się, daj pojarać.
Zaraz, weź od Tomasza. To jest Armand! <laughs> Nie!